Witamy w kolejnym podcaście Work Assist Group, gdzie prostym językiem staramy się wyjaśniać zawiłości związane z HR-em. Dzisiaj Karolina. I jaki temat?
Dzień dobry.
Jaki temat?
Bartku, dzisiaj porozmawiamy o podwyżce opłat za legalizację pracy cudzoziemców w Polsce.
Mówimy o zezwoleniach i oświadczeniach.
Tak.
A to taka niespodzianka, bo nasze służby przygotowały podwyżkę w kwocie 400%.
Mhm.
To się rzadko zdarza, ale jeżeli do tej pory za zezwolenie lub oświadczenie dla cudzoziemca płaciliśmy 100 zł, to właśnie płacimy 400 zł.
400. Tak.
No ale to niesie określone konsekwencje. Co myślisz na ten temat? Jakie będą to konsekwencje? W tym pierwszym rzucie oczywiście.
Bartku, tak wysokie podwyżki w warunkach rynkowych się nie zdarzają. Ale tutaj warunki dyktuje, <laughs> tak, dyktuje rząd.
To nie o warunki rynkowe chodzi, prawda? Więc
I konsekwencje takich posunięć dla agencji pracy, dla pracodawców, którzy zatrudniają cudzoziemców, będą drastyczne. Tak naprawdę koszty operacyjne, koszty pracy wzrosną znacząco. Jeśli agencje zatrudniają 100 osób i więcej miesięcznie, a w ciągu roku, to są koszty, które są trudne do wyobrażenia tak naprawdę, tak?
no szybko przeliczając, jeżeli to jest 100, no to mamy 100 razy 12, 1200 razy zmiana, no to już wiemy, że kwota się robi rzeczywiście niebagatelna w budżetach firm, które stricte zawodowo zajmują się dostarczaniem pracowników. Ale czy uważasz, że będzie to miało też wpływ na zmianę jakości?
Będzie musiało to mieć wpływ na zmianę jakości, bo też jakby dlaczego te zmiany są wprowadzane? Rząd argumentuje to tym, że chce ograniczyć składanie zezwoleń, wniosków o zezwolenie na pracę na zapas.
Mhm.
Chce ograniczyć taką papierologię sztucznie wywoływaną przez agencję. Trudno mi sobie wyobrazić, żeby coś takiego teraz w jakimś znaczącym stopniu miało miejsce. Raczej nikt nie generuje sobie niepotrzebnych kosztów. To są zazwyczaj rekrutacje na potrzeby.
Mhm. Proceder, o którym wspomniałaś, czyli takie składanie wniosków na zakładkę, no to jest raczej trudne, bo jeżeli mówimy o tym elektronicznym systemie składania, no to już od razu widać, tak, ujawnia się, że
Mhm. Mhm.
dany pracownik, potencjalny pracownik, czy kandydat mógłby się pojawić dwukrotnie, tak, więc myślę, że jakby nie o to chodzi. Wiemy, że fiskus ma długie ręce, a apetyt budżetu jest nieograniczony, więc tu bym się dopatrywał głównych motywów działania tak, implikujących taki finansowy skutek. Dobrze, ale pomówmy w takim razie o wpływie, czy też konieczności poprawy jakości, jeżeli już zderzamy koszt, który jest czterokrotnie wyższy, tak, od 1 grudnia. Jak widzisz potrzebę zaopiekowania jakości doboru kandydatów, bo zła jakość doboru kandydatów to rotacja, rotacja to koszty i wiemy, że te koszty teraz już będą czterokrotnie wyższe.
Tak, no więc trzeba się będzie nawet już nie dwa razy, a trzy razy zastanowić, czy dany pracownik będzie odpowiednią osobą na stanowisko dla naszych klientów, dla których rekrutujemy.
Mhm.
No właśnie dlatego, że rzeczywiście te koszty wzrosną. Jakby nie, nikomu na tym nie zależy, ani jakby nam też nigdy na tym nie zależało, żeby brać ludzi, tak w cudzysłowie powiem, z łapanki. To są najczęściej, my prowadzimy dwuetapowe rekrutacje. Teraz trzeba będzie się zastanowić nad jeszcze szczelniejszym, dokładniejszym badaniem, wywiadem z kandydatem, żeby rzeczywiście już nie generować sobie niepotrzebnych kosztów.
No na szczęście procesy badania tego strumienia wartości, który ma być tak naprawdę na końcu odpowiednim przygotowaniem kandydata do pracy w danym projekcie czy u danego klienta, mamy w dużej mierze za sobą. Zostały tak naprawdę kosmetyczne zmiany i też liczymy na to, że ten koszt skokowy, wzrost kosztu związanego z wydawaniem oświadczeń, zezwoleń, tak, i zaświadczeń wszelkiego typu związanych z legalizacją pracy, czy też możliwością pracy legalnej, nie będzie miał aż tak silnego wpływu. Wiemy, że obsługujemy projekty o bardzo niskiej rotacji, sama takie projekty obsługujesz. No ale co w sytuacji, co byś doradziła klientowi, który mierzy się z dużą rotacją i chciałby coś z tym zrobić, bo dla tego klienta agencja pewnie przygotuje inny cennik niż dla klienta, u którego tej rotacji nie ma.
Mhm, tak, jeśli ta rotacja jest na wysokim poziomie, to trzeba się przyjrzeć temu, jakie warunki są oferowane pracownikom.
Mhm.
Nie tylko związane z pracą, ale też z tym, co dzieje się wokół, jak wygląda kwestia dojazdów, zakwaterowania, jakie są benefity też dla pracowników. I też no, trzeba stworzyć dobry profil kandydata, wiedzieć, dla kogo ta praca konkretna będzie atrakcyjna, jakie są ryzyka dla pracodawcy i dla nas jako dla agencji, co trzeba zabezpieczyć, czy na przykład są jakieś nieprzewidywalne zmiany w długości zmiany, na przykład jeśli to jest produkcja, to wiemy, że raczej nie będziemy szukać osób, które mają ścisłe zobowiązania wobec na przykład maluszków w przedszkolu i trzeba je odebrać o 16:00. Więc ten dobry profil kandydata i to, żeby też pomóc elastycznie podejść do zapewnienia personelu. Dojazd, jeśli te godziny się zmieniają, musi być dostosowany, elastyczny.
Także na pewno właśnie takie głębokie badanie potrzeb, jasne ich określenie i wyraźna odpowiedź na to. Jeśli to jest też zakład, który mieści się gdzieś w trudnym rejonie, gdzie albo jest wysoka konkurencja, jeśli chodzi o inne zakłady pracy, albo właśnie trudny rejon, jeśli chodzi o dojazd chociażby, to też na końcu liczy się to, co w zamian. Jeśli ktoś się poświęci tej pracy, ile na koniec miesiąca jemu też zostanie w kieszeni.
No, trudna logistyka, nieprzewidywalny harmonogram pracy, czy też grafik, jak to mówią nasi współpracownicy. To są na pewno czynniki bardzo mocno wpływające na to, że ta korelacja związana z rotacją jest właściwie ścisła. Tak? Wiemy, że problemy z logistyką, z dowozem pracowników, czy też ten nieprzewidywalny grafik, no, implikuje pewne skutki i tutaj ta rotacja nigdy nie będzie modelowa, ale zwykle będzie odbiegać, a to istotnie będzie implikowało koszty w dzisiejszych warunkach. No, będziemy się przyglądać tematowi. Bardzo dziękujemy Wam za dzisiaj. Jakbyście mieli pytania do Karoliny, to wiecie, gdzie ją znaleźć. LinkedIn, Karolina Maciejewska, Work Assist Group. Bartłomiej Ługowski.
Karolina Maciejewska.
Za dzisiaj dziękujemy i prosimy o subskrypcję. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Dziękujemy.